Około trzystu uczestników wzięło udział w gminnej edycji akcji Cała Polska Biega. Tradycyjnie już odbyła się ona w Dobrzelowie.
Jest to już druga taka nasza akcja. W zeszłym roku od, uczestniczyliśmy w niej po raz pierwszy. Odbywa się, to jest taka akcja lokalna, zorganizowana właśnie no, do, do weekendu Polska Biega. Ponieważ uczestniczymy w takim, takim programie W F z klasą, zresztą proszę bardzo, to jesteśmy zobowiązani do zorganizowania właśnie takich, takiej lokalnej akcji. I to się zawsze tak odbywa właśnie w maju. Ponadto także prowadzimy bloga takiego sportowego z tych wszystkich wydarzeń sportowych. Nauczyciele uczestniczą w, na przykład w piknikach rodzinnych, w, w takich rajdach rowerowych. Nauczyciele organizują lekcje otwarte. Także dzieci ćwiczą razem ze, z rodzicami, z babciami, czasami jak rodzice nie mogą uczestniczyć.
Młodzi biegacze biegali po specjalnie przygotowanym torze na placu obok szkoły. Zaczęło się od najmłodszej kategorii, czyli krasnali. Dystans do pokonania wzrastał wraz z wiekiem uczniów. Ukoronowaniem akcji był natomiast bieg Open. Na najlepszych czekały oczywiście medale.
Prawdę mówiąc, nic się nie przygotowałam, liczyłam po prostu na moją kondycję.
A czy na co dzień też uprawiasz jakieś sporty? Biegasz może?
E, nie, chociaż bywa tak, że czasami wezmę rolki i pojadę sobie przez wsie.
A powiedz, y, pierwszy raz bierzesz udział y, w tym biegu?
Nie, drugi.
I jesteś z- tutaj ze szkoły w Dobrzelowie, tak?
Tak.
I na co dzień nie przygotowywaliście się na W F-ach do tych biegów?
E, trochę tam kilka dni przed, zawo- przed tymi zawodami e, mieliśmy, ale bieg krótki, szybki.
Czy codziennie biegasz?
Oczywiście.
A powiedz nam, długo się przygotowywałeś do tego biegu dzisiejszego?
Były to dwa tygodnie ciężkiej pracy, biegania codziennie rano na wieczór.
Widać, że masz dobrą kondycję, czyli to lubisz, tak?
Tak, bardzo lubię biegać, strasznie.
A czy inne sporty też uprawiasz?
Oczywiście, piłka nożna, siatkówka, wszystkie sporty ogólnie.
Akcja Cała Polska Biega prowadzona jest w naszym kraju od kilku lat. Ma za zadanie między innymi propagować zdrowy styl życia nie tylko wśród dzieci, ale również i dorosłych.
Na takiej imprezie spotykamy się po raz drugi, tak jak i po raz drugi uczestniczymy w programie ogólnopolskim W F z klasą i właśnie w tym programie należy wykonać pewne zadania i żeby program ukończyć, trzeba zorganizować właśnie taką lokalną akcję sportową.
W której uczestniczą nie tylko uczniowie, ale także lokalne środowisko. I właśnie w tej akcji, nasza lokalna akcja sportowa, uczestniczą rodzice, opiekunowie, nauczyciele, zaproszeni goście. No i się bawimy.
A jak to jest z dziećmi? Czy bardzo trzeba je namawiać do takich akcji?
No troszkę zawsze trzeba zmotywować, dopingować, ale ogólnie no nie ma dużego problemu. Może gorzej z gimnazjalistami, ale summa summarum zawsze wychodzi tak, że biegniemy wszyscy.
Przy okazji akcji Cała Polska Biega nie mogło też zabraknąć strażaków z O S P Dobrzelów, którzy serwowali pyszne kiełbaski z grilla, a także pokazali młodzieży sprzęt do gaszenia pożarów.